Siemano, moi drodzy, dzisiaj nowy kurnik jest, nie? Ale jest jeden problem tutaj, no bo na górze, o tam jak macie te pienie dwa, to są dziury i tam szerszenie mają gniazdo. Nie wiem właśnie, kto się tym też zajmuje. Tutaj teraz kury tam coś dziobią, wypuściłem, nie? Jeszcze tam wybieg zrobimy, ale ja się najbardziej boję z tymi szerszeniami, że to trzeba moim kurom. Piszą, że niby nie zaatakują kur, jest bardzo mała na to szansa, no ale... O, tam szerszeń lata. Dobra, ludzie, się przerwałem, no bo szerszeń tam latał, co nie? No i się nie urządził, nie? Bo to akurat to jest szerszeń, nie? A nie osa żadna albo jakaś pszczoła. O. Tam we dwoje kurczcy siedzą. No. Przedwczoraj kupiłem, to już dopiero ich druga noc jest, nie? Wcześniej spałem tą pierwszą noc jeszcze w starym kurniku, ale już na drugi dzień zrobiłem nowy. O ten właśnie. No już zaczęły pić i jeść, ale w tamtym kurniku, bo one się tam przyzwyczaiły, nie? A teraz dopiero nowy kurnik, można się przyzwyczaić. Przez tą noc obstawiam, że znowu się tam przyzwyczają. O, no i zobaczcie, jak ładnie już ten jeżyna zakwitła, o. Dobra, słodka jest. Więc okej. No nie spodziewałam się, bo ona tutaj jest dopiero drugi rok. Przekopana była, już trochę rosła, nie wiem ile. Więc nie powiem wam, ale bardzo dobry owoc ma. O, tutaj macie ten stary kurnik, ale go już nie będę chyba używać. Nie wiem, czy go sprzedać, czy co z nim zrobić. No bo nie wiem, w internecie takie podobne chodzą po 300 zł. Nie wiem właśnie, czy go sprzedać, czy co zrobić. Napiszcie w komentarzu, nie? Ogródek też ładnie się przyjął. W tym roku mieliśmy marchewki na taśmie. No i ładnie porosły, nie? Jak nigdy. Tutaj cebula na końcu. No to chyba cebula będzie, czy to... Nie wiem. Chyba cebula. Mariny były też ładne. O, tutaj sobie skórę, ale najbardziej z tego wszystkiego mnie szerszenie martwią. No bo właśnie szerszenie są takie, że one mogą zabić na przykład zwierzynę, czy jakąś kurę, czy coś tam, nie? Ale jest mała szansa, że one to zaatakują ogólnie, nie? No i właśnie się martwię tym, też o siebie i o kurnik martwię się, nie? Żeby one się tam nie zasiedliły większego gniazda, więc musiałbym wynająć kogoś, żeby to zniszczył.
No, tylko muszę, nie wiem, zobaczę tam, ale właśnie lepiej zlikwidować te szerszenie, bo już na dole raz były. No i już nie było ich, tam już nie pokazywały się. Następny rok teraz na górze zrobiły tam gniazdo, gdzie wam pokazywałem, gdzie były te dwa piękne drzewa. No i się znowu zasiedliły, będzie trzeba coś zrobić, nie? Bo tam już deskami się nie zrobi, to trzeba było jakiegoś fachowca po prostu zawołać, nie? No i właśnie to jest problem z tymi szerszeniami, że one jak tam się zasiedlą jeszcze mocniej, to wtedy będą miały to takie wielkie to gniazdo, no i mogą mi pozabijać te dwie kury. Może w przyszłości nawet będę miał więcej, z 5 kur, nie? Zobaczę jeszcze, ale na razie dwie, bo ja nigdy nie miałam jeszcze z takimi kurami do czynienia, więc te dwie na początek starczą mi. No i za sztukę płaciłem tak 36 zł, nie? Worek paszy tam 45, ale bardzo dobra pasza, bo po dniu one zaczęły to jeść. No jak zobaczyłem, to one bez przerwy to jadły, nie? Więc pasza bardzo dobra, jednak, nie? Tam kukurydza, zboże, pszenica, jeszcze coś tam było. No i sobie zaczęły jeść, wszystko było dobrze, więc wszystko jest ok. One mają tam już co jeść, tylko ten, no, pierwsza noc w tym kurniku, bo już pod wieczór je wpuściłem, co nie? No to już tam chyba trochę się przyzwyczaiły. Teraz następna noc, obstawiam, że się przyzwyczają do jedzenia tam, do tego wszystkiego. No i żeby było wszystko dobrze, co nie? Najważniejsza rzecz to jest szerszenie, bo ten sam się boję nawet tam wchodzić, bo one mogą mnie zaatakować, co nie? A widzieć, że szerszenie to jedne z najgroźniejszych owadów w Polsce, co nie? Że one mogą człowieka zabić. Więc trochę boję się tam wchodzić, no ale jak nie ma tych szerszeni, już nie wyjdzie chociaż jeden, bo jak już jeden wyjdzie, to więcej wyjdzie. No i jak są te szerszenie, to naprawdę się niektórzy giną przez takie rzeczy, więc też trochę się tam cykam wchodzić, no ale jakoś to robię, nie, bo te kury jednak, one muszą gdzieś wyjść na przykład. Wcześniej miały ten mały wybieg, a teraz tą siatkę wziąłem tam do końcówki. Ja to nazywam balkonem, nie, bo one tam mogą wyjść sobie popatrzeć jak na balkonie, nie? No i już nie mają takiego wyjścia, one muszą zejść, połazić tutaj po tej trawie, co nie, więc to też tak trochę. No nie powiem, nie, bo szerszenie to nie jest taka sprawa, że to o, wszystko gites, wszystko dobrze tam, one nic mi nie zrobią, nie, że tamto, tamto, sram to, nie, ale no naprawdę szerszeń to niebezpieczne stworzenie, którego trzeba się pozbyć ze swojej działki, nie.
To radzę wam wszystkim, bo raz to zrobiłem, to trzeba fachowców wzywać. Raz zrobiłem, nie? No, z deskami dziurę za ten. Dobra, przestaje wychodzić. Na przykład po roku tamtą szmatkę trochę tak przy ten, już wydostały się stamtąd. A później teraz, w tym roku, chyba tak z półtorej roku minęło, to tam na górze zrobili kolejne gniazdo, które chyba trzeba zniszczyć, no i żeby ten fachowiec zobaczył jeszcze na dole, czy tam go nie ma. Czy one się przypadkiem nie przekopały tak wysoko, no i dlatego tam są, nie? Teraz mają wyjście i wejście. Bo tamto drewno było bardzo słabe, wyschnięte, dlatego chyba tam wejście zrobiły, nie? Co nie? Już kiedyś to poruszałem na jednym odcinku, że tam kiedyś było gniazdo szerszeni, tylko nie wiem, czy wy pamiętacie, nie? Więc kury sobie chodzą. O tam, patrzcie, o. Ale ładna, ładna kolorystyka, szaro-białe, no i czarna cała. Więc no zadowolony z kur, nie? Ale 25 kilo paszy za 45 zł to chyba tanio, nie? No tak obstawiam. Brzoskwinia w tym roku nie zaowocowała. No, brzoskwinia w tym roku nie zaowocowała. Więc chyba tanio za wór paszy, nie? Tak za tyle pieniędzy to opłacało się kupić te 20, chociaż te 5 kilo, bo one, żeby no miały co jeść, to na bardzo długo starczy, bo to jest 25 kilo, co nie? Nie wiem, gites jest tam z tym. Tutaj sobie kurki chodzą. O, tutaj kurnik jeszcze możecie raz zobaczyć. Z tamtej strony wejście jest takie zasuwane, że deska pomiędzy tkantówkami wchodzi. No i po prostu tam one nie da się otworzyć tego, co nie? Zobaczę, może wam jeszcze dzisiaj w tym odcinku pokażę, albo nie. W następnym odcinku wam pokażę, o. Bo w tym odcinku tak nie za bardzo, nie? Bo będę musiał szybko je tam zamknąć. Tylko się boję, jak je złapać tam, nie? Bo nie wiem, czy one tam nie wyskoczą. Czy do kartonu je rzucić, a później tam je wypuścić, nie? Chyba do kartonu, żeby one tam sobie wyszły, nie? No, trochę strach, nie powiem, z tymi szerszeniami, ale jakoś to przeżyjemy, nie? Jajka ostatnio im dałem skorupki od jajek, tak wcinały, że ja nie wiem. Wapnia im tak brakowało. No, ale szybko piją wodę, bo raz z rana o 6 tak poszłem. No i tak do 15 wypiły tak 3-4 litry wody, nie? We dwójkę, to nie wiem. Kury ponoć tak piją, bo ja czytałem o tym też trochę. Dużo, sporo paszy zjadły, nie? No, a z rana było całe, no i później widzicie. No to nara, do następnego odcinka, pa.